Ta czwarta niedziela wielkanocna to niedziela Dobrego Pasterza. I to, co usłyszeliśmy przed chwilą, Jezus mówi, że zna swoje owce, czyli nas. Czyli Pan Bóg chce dzisiaj powiedzieć Tobie, znam Ciebie. I myślę, że to jest dobra nowina. Jakoś jest tak, po części jest to też naturalne, że każdy z nas chce się pokazać zawsze od dobrej strony. I dlatego jak się spotykamy z ludźmi, myślę, że to jest dobre, <laughs> staramy się pokazać nasze pozytywne strony, te dobre, prawda? Nikt nie przychodzi i nie chce pokazać swoich złych stron. I to jest naturalne. I myślę, że dobrze, żebyśmy w stosunku do siebie starali się też zachowywać porządnie w spotkaniach, które mają miejsce. Ale właśnie tu jest ta różnica i pewne też, powiedziałbym, niebezpieczeństwo, że kiedy spotykamy się z Panem Bogiem na modlitwie, to jest potrzeba, abyśmy stawali tacy, jacy jesteśmy. To znaczy, żebyśmy też chcieli przyznać się. Najpierw to polega na tym, że musimy się przyznać wobec siebie, że nie jesteśmy doskonali, że popełniamy błędy. Bo Pan Bóg nas kocha nie dlatego, że jesteśmy dobrzy. Pan Bóg was kocha nie dlatego, że dzisiaj przyszliście do kościoła, że się modlicie, że staracie się prowadzić życie chrześcijańskie. Nie. Bóg was kocha, bo Bóg jest dobry. I Bóg, mając w sobie wielką miłość, tą miłość nam chce ofiarować. My wielokrotnie przez nasze życie, mówię to teraz za siebie, absolutnie nie zasługujemy na taką miłość Boga. Bo my jesteśmy słabi, my grzeszymy. Więc jest potrzeba, aby kiedy stajemy na modlitwie, i to jest trudne, żeby stanąć w prawdzie, bez tych masek. Tak samo jak idziemy do kratek konfesjonału. Czasami się słyszy, ja to mówię teraz jako ksiądz, który spowiada, prawda? Ktoś przychodzi, spowiada się, mówi, no tam się źle zachował, on mówi, ale proszę księdza, bo tam i się zaczyna tłumaczyć. Nie ma potrzeby, żebyś się przed Bogiem tłumaczył. Bóg wie, Bóg zna i kocha i nie odrzuca. To jest bardzo ważne, abyśmy właśnie widzieli tego Boga jako dobrego pasterza, który ciebie zna od podszewki, prawda? Może się okazać, że nikt jeszcze w rodzinie nas nie poznał, bo zawsze tacy łoży, a Pan Bóg wie, jakie jest nasze serce i nas nie potępia.
I to jest ważne, że kiedy przychodzimy do Boga właśnie, żeby... To nie znaczy teraz, że nie mamy się starać w życiu. <laughs> Prawda? A, to teraz jak Pan Bóg mnie zna, to wie, że ja jestem choleryk, to ja będę wszystkich naokoło rugał. No to nie o to <laughs> chodzi. Ale chodzi o to, że kiedy ja staję na modlitwie przed Bogiem, żebym był szczery. Żebym po prostu w szczerości się spotykał z Bogiem. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ja na modlitwę przychodzę i zakładam tą maskę człowieka, który znowu chce być dobry, niby nic w tym złego, to problem polega na tym, że ja z Bogiem spotkać się nie mogę, bo zakładam maskę, coś, co nas oddziela. Nie jestem sobą, nie jestem prawdziwy. Czyli Bóg nie może mi okazać tej miłości, bo ta miłość się zatrzymuje na masce. Stąd takie zachęta właśnie do odwagi, aby stawać przed Bogiem w prawdzie na modlitwie, kiedy się z Nim spotykamy, po prostu oddawać Panu Bogu nasze grzechy i słabości. Dalej Pan Bóg mówi, że zna swoje owce i to jest bardzo ważne. Zobaczcie ten obraz, który Jezus maluje, pasterza i owiec. To nie jest pasterz i jedna owieczka. Dlaczego my się dzisiaj gromadzimy w Kościele? Bo Pan Bóg pomyślał, że wiara ma być przeżywana we wspólnocie. We wspólnocie. To jest pomysł Pana Boga na wiarę. Świat dzisiaj mówi wszystko na odwrót. Wiara to jest twoja sprawa, dlatego ty mi o Panu Jezusie nie mów. No, wszyscy mogą o wszystkim mówić, ale my nie możemy mówić o Panu Jezusie. To jest hipokryzja świata. Ale właśnie wiara nie jest sprawą prywatną. Od twojej wiary może zależeć wiara na przykład całej twojej rodziny, bo może się okazać, że przez ciebie Pan Bóg podaruje to słowo zbawienia dla innych. To nie jest tylko wiara moje zbawienie albo moje potępienie, czyli ja i Bóg. Nieprawda. Nieprawda. Zobaczcie, czasami wystarczy, nie wiem, przepraszam, ale właśnie jedna osoba w rodzinie, która wierzy i uratuje małżeństwo, które się rozpada. Uratuje dziecko, które ma się narodzić, a chce się dokonać aborcji. Podaruje słowo, mówi, słuchajcie, pogódźcie się, przebaczcie sobie. Jedna osoba, która przyjdzie i przyniesie to światło, bo jest to człowiek Boży. Dlatego właśnie jest potrzeba, abyśmy trwali we wspólnocie Kościoła. Dlatego jest ważne, abyśmy właśnie też szukali w parafiach, są też różne mniejsze wspólnoty, bo tutaj możemy się czuć też anonimowi i to normalne, prawda? Więc dlatego potrzeba, żebyśmy też szukali jakichś mniejszych wspólnot, w których będziemy mogli się formować. A są różne.
Była taka sytuacja, są organizowane pielgrzymki do Ziemi Świętej i tam podczas właśnie jednej z takich pielgrzymek przewodnik, jadąc autokarem z pielgrzymami, mówi: zobaczcie, widzicie, tu są stada owiec, to są te obrazy, o których mówił Pan Jezus. I mówi, jest ciekawa rzecz, że kiedy jest pasterz, to on idzie zawsze przed owcami. No i faktycznie widzieli pasterza, który prowadzi stado owiec, które idą za nim, prawda, najpierw pasterz, a tam gdzieś z tyłu biegają psy, które <laughs> zaganiają te owce, żeby szły w pewnym kierunku. Czyli pasterz zawsze idzie z przodu. No i tak opowiada tym pielgrzymom, oni to słuchają, a potem wychodzą z autokaru, zatrzymują się i widzą ciekawy widok, na odwrót. Idzie stado owiec, a nie na początku, a za nimi idzie człowiek. No i je tak, że tak powiem, nagania. No i cała ta teoria tego przewodnika, <laughs> że ten pasterz zawsze idzie przed owcami, legła w gruzach. No i on taki załamany, mówi, no on tutaj ludziom opowiada, że pasterz zawsze z przodu, że owce za nim, dlatego do tego odwołuje się Jezus Chrystus. No i podchodzi do tego człowieka, mówi, przepraszam pana, mówi, wie pan, bo ja właśnie przed chwilą opowiadałem tutaj pielgrzymom, że pasterz zawsze idzie z przodu, a ja widzę, że pan idzie z tyłu. On mówi, tak, proszę pana. Ale mówi, ja nie jestem pasterzem. Mówi, ja jestem rzeźnikiem. Ja te owce pędzę na ubój. Rzeźnik idzie z tyłu i pcha na ubój owce. Pasterz idzie z przodu. Nasz pasterz nie jest rzeźnikiem. Paradoks polega na tym, że to nasz pasterz oddał swoje życie za ciebie. Pan Jezus nie chce ciebie złożyć w ofierze. Pan Bóg siebie złożył w ofierze, żebyś ty miał życie wieczne, żebyśmy mieli przystęp do nieba, żeby nasze grzechy, to co kontemplowaliśmy w tajemnicy Paschy parę tygodni temu, Jezus Chrystus daje się uwięzić, spętać, poniżyć, ubiczować, zelżyć i ostatecznie ukrzyżować. Że właśnie taki jest nasz pasterz. Dlaczego to mówię? Bo jest demon, zły duch, szatan, który cały czas, jak przychodzą trudne wydarzenia, stracisz pracę, albo przychodzi jakaś choroba, coś się złego dzieje. Przecież dużo rzeczy też złych dzieje się w naszym życiu. I przychodzi, jak jest takie właśnie trudne wydarzenie, fakt, jakieś poważne cierpienie, od razu przychodzi demon, szatan i interpretuje to wydarzenie. I pierwsze co mówi? Widzisz? Zobacz, jaki jest Bóg. Zobacz, jaki jest Bóg. Ty całe życie do kościoła chodzisz, a na starość zobacz, jaki jest Bóg. Co ci Bóg daje. I przychodzi Ponieważ demon nie może zanegować istnienia Boga, bo widzi, że nie jest wobec nas w stanie zanegować tego, że Bóg jest, to neguje jego dobry obraz i buduje nam obraz jakiegoś monstrum, jakiegoś potwora, który właśnie niczym rzeźnik chce nas złożyć w ofierze. Chce od nas coś zabrać. A to jest wszystko kłamstwo. I dlatego jest potrzeba, abyśmy też pochylali się nad tekstami Biblii, bo Biblia właśnie jest tym źródłem, z którego możemy czerpać prawdziwy obraz Boga. A prawdziwy obraz Boga jest taki właśnie, że Bóg oddaje swoje życie w osobie Jezusa Chrystusa za ciebie, abyś mógł być zbawiony. I teraz dramat polega na tym, że jest potrzeba z naszej strony odpowiedzi wiary, żeby to zbawienie przyjąć. Żebyśmy chcieli się zgodzić, że nie jesteśmy się w stanie zbawić sami. A jest to pewna trudność, bo każdy z nas chce jakby coś pokazać, udowodnić, że coś zrobił, prawda, w życiu. Jak chcesz się dostać na studia, musisz zdać egzaminy. Jak chcesz awansować w pracy, musisz coś pokazać, więc jesteśmy przyzwyczajeni do tego starania się, a właśnie w tej dynamice wiary jest na odwrót. To, co mówiłem na początku, mamy stanąć przed Bogiem i też powiedzieć, nie wyszło nam, nie udało się nam. Nie mówię całe życie, ale że popełnialiśmy błędy, ale ja wierzę, że mogę zostać zbawiony. Wierzę, że mogę pójść do nieba. Dlaczego? Bo Ty mnie kochasz. I o tą miłość chcę się oprzeć. O Twoje Boże usprawiedliwienie, na które nie zasługuję. Ale Ty chcesz mi je dać, bo jesteś dobry, bo mnie kochasz. I właśnie człowiek, który sam napełni się tą wiarą, tą miłością, wtedy może iść do drugiego i go głosić. I to też jest nasze powołanie, nasza misja. Zobaczcie, ten COVID coraz bardziej nas zamyka, oddziela też ludzi, mniej do kościoła przychodzi. I nie sądzimy, ale stara się dzielić rodziny, nie wolno się spotykać. W ogóle dziwne sytuacje zaczynają się dziać. I właśnie jest potrzeba, żebyśmy przynieśli to słowo nadziei. A jakie słowo nadziei możesz dać komuś, kto umiera, kto jest chory, kto nie ma pracy? Będzie lepiej? Ale w jakim znaczeniu? Co, wyzdrowieje? Może nie wyzdrowieje. Może umrze. Może pracy nie znajdzie, może że będzie żył w biedzie. Ale właśnie my mamy to słowo zbawienia i słowo nadziei. Dlaczego? Bo ziemia to jeszcze nie wszystko, co Pan Bóg nam przygotował. To nie znaczy, że tu mamy żyć teraz pod mostem, jak ostatni, prawda? Nie. Ale żeby żyć właśnie tą nadzieją, że to jeszcze nie wszystko, że jest pewna perspektywa wieczności, którą chcemy mieć. I dlatego chcemy też to życie tutaj przeżyć dobrze, bo to nie wszystko to życie. Jest jeszcze właśnie to życie po śmierci.
Więc życzę wam i sobie, bo jest to piękne właśnie doświadczenie wiedzieć, że ja mam kogoś, kto się o mnie troszczy. Prawda? Że nie muszę trzymać mojego życia w moich rękach i go prowadzić, bo jest ktoś, kto będzie prowadził moje życie, kto się o mnie zatroszczy. Prawda? Kobieta zachodzi w ciążę, a z czego my utrzymamy te dzieci? Bóg, który dał dziecko, da i na utrzymanie na to dziecko odwagi. Przyjmijcie to dziecko, prawda? Przychodzą trudności, Bóg będzie pomagał. To nie znaczy, że Bóg jest od takiego załatwiania naszych spraw, prawda? My, Panie Boże, potrzebuję to, pyk, Pan Bóg to robi. To nie tak działa. To Bóg jest Bogiem, a my jesteśmy ludźmi, którzy chcemy pełnić Jego wolę. Ale życzę wam i sobie właśnie tego otwarcia się na tą miłość, którą Bóg ma do każdego z nas. Że Bóg nas kocha, chce nas prowadzić i też, że robi to dobrze. I to naprawdę jest wielkim błogosławieństwem, bo to przynosi pokój na nasze życie. Przynosi właśnie też takie poczucie bezpieczeństwa, że nie jesteśmy sami, a nie jesteśmy sami. I nasz pasterz nie idzie za nami, eksperymentując, posyłając nas do przodu. Nie, jest na odwrót. On sam poszedł jako pierwszy i zaprasza nas, abyśmy kroczyli za nim. A na szczęście nie kroczymy za tyranem, ale kroczymy za Bogiem, który jest miłością miłosierną. Amen.